Dla wielu osób to jeden z najważniejszych bali w życiu, a do uroczystego poloneza maturzyści przygotowują się przez wiele miesięcy. W tym roku sezon studniówek w naszym powiecie rozpoczął Kopernik. Jako pierwsi poloneza zatańczyli nauczyciele wraz z uczniami oraz zaproszeni goście. Kolejne należały już do samych uczniów. Nie zabrakło także życzeń.
sto dwanaście. Tyle dni, licząc od poniedziałku, zostało do rozpoczęcia tegorocznej sesji maturalnej. Oznacza to jednocześnie, i jest to moim zdaniem nawet bardziej istotne, że jeszcze tylko przez piętnaście tygodni będziecie uczniami liceum. Piękna tradycja balu jest więc okazją do tego, żeby celebrować pewien etap, który się kończy. Etap drogi, którą kolejny, ostatni już rok razem kroczymy. Bawcie się i cieszcie się sobą nawzajem i niech ten czas jak najpiękniej zapisze się w waszej, w waszej pamięci.
Studniówka kojarzy się z szaloną zabawą do białego rana, jednak niełatwo też zapomnieć o maturze.
Bardzo dobrze. Delikatny stresik był przed polonezem, ale teraz emocje spadły i mam nadzieję, że będzie dobra zabawa.
Jest już wszystko dobrze, cały ten stres opadł po prowadzeniu, po wszystkim. W końcu mogę się wytańczyć.
No już niedługo matura. Czy wy już się przygotowujecie do tego egzaminu?
Powoli się zaczęły przygotowania, ale tak na razie powoli. Mam nadzieję, że po tej studniówce już tak będą mocniejsze te przygotowania, żeby jak najlepiej zdać tą maturę jednak.
Tak, jak najbardziej. Korki, dodatkowe zajęcia i do tego nasz wychowawca nas bardzo dobrze przygotowuje. Już od października, połowy września tak naprawdę powtarzamy ten materiał i co tak tydzień, dwa mamy zaliczenia. Z mojego rozszerzenia bynajmniej.
Jakie macie plany na przyszłość?
Ja bym chciała iść na studia wojskowe do Warszawy, ale zobaczymy, jak jest, co z tego wyjdzie.
Ja bym chciała rok sobie zrobić gap year, tak dorobić i później przeprowadzka do Poznania i tam również studia.
Już niedługo matura. Jak się z tym czujesz?
Średnio, szczerze mówiąc, ale robię co mogę i co jest w mojej możliwości. Przygotowuję się, robię zadania z matematyki, z fizyki, bo chcę zdawać rozszerzenie właśnie z tych przedmiotów. Języka polskiego również się uczę, przypominam sobie wszystkie teksty i tak dzień w dzień. I zobaczę, co będzie.
No dzisiaj chyba nie.
Dzisiaj raczej nie. <laughs>
A powiedz mi, jakie masz plany na przyszłość?
E, plany na przyszłość: chcę pójść na studia wojskowe do Warszawy, e, a po tym W sumie to jeszcze nie myślałem, bo jeszcze jest czas w sumie.
Na dłuższą relację ze studniówki zapraszamy do bloku programów po wydarzeniach dnia.